Witajcie w następnej Ale Degustacji. No, tym razem jest to cydr. E, taki francuski z Normandii, ale kupiony w Lidlu. André Jalbert, Cidre Bush, Cidre de Normandie Brut. So it means, e, że to jest taki wytrawny cydr z Normandii. W dodatku ma logo e, certyfikacji geograficznej, czyli jest produkowany w Normandii, z normandzkich jabłek e, i starodawnymi metodami. No cóż, trzeba szanować. cztery i pół procent alkoholu, francuski cydr w niemieckim Lidlu. Co oni tu piszą? No, że to bardzo odświeżający, e, zrobiony z normandzkich jabłek, a w normandzkich e, sadach hoduje się siedemset pięćdziesiąt odmian owoców na cydr. I tak tu piszą, że zrobiony z cydrowych owoców z Normandii. I chodziło im chyba o jabłka. Jabłka. E, no dobrze, no przejdźmy bo się do cydru, bo się troszkę odgazowuje. Jak widzicie, jest koreczek, klateczka zdjęta. Także przyjemnie. Bardzo ładny złoty kolor, klarowny. Piana momentalnie znika, jak to w większości cydrów. Ale bardzo ładnie wygląda. Aromat jest taki zdecydowanie jabłkowy. Takie naprawdę dojrzałe, Czerwone jabłka, ale też sporo takich nutek spontanicznej fermentacji, takich funkowych, troszeczkę wiejskich, takich, takich, takie mokre, mokra skóra, mokre siodło, stajnia, troszeczkę coś takiego zalatuje. Taka spontaniczna fermentacja troszeczkę, tak jakby była. To dodaje troszeczkę charakteru. Takie zdecydowanie skórki z jabłek, ale też trochę takich suszonych owoców. Takie gdzieś takie troszeczkę słodsze akcenty, e, jakieś rodzynki, może nawet troszeczkę śliwek. No ale to wszystko się miesza właśnie z, z tą funkowością tutaj. To najbardziej czuć. Takie taka spontaniczny, e, lekko sfermentowane jabłka. Takie wiejskie, wiejskie aromaty po prostu. E, ogólnie jest to bardzo przyjemne, muszę powiedzieć. Zdecydowanie czuć jabłka. Troszkę drożdży. Okej, no to przejdźmy do e, smaku. Wasze zdrowie. Hmm. Miał być wytrawny, a tu jest taki jakby półsłodki. Ale ciało dosyć jest takie lekkie. Myślałem, że będzie bardziej takie soczyste, a tu jest rzeczywiście dosyć lekkie. Hmm. No drugi łyk już nie był taki słodki. <clears throat> A trzeci już w ogóle nie jest słodki. Ha. Robi się troszeczkę pustawo tutaj. Tak. <clears throat> Dąży do takiego, do takiej wytrawności. E, troszkę jakby ta słodycz gdzieś ucieka. Pierwsze wrażenie jest naprawdę takie półsłodkie. A później to gdzieś ucieka, no i niestety pozostawia pustkę.
E, są oczywiście fajne e, jabłkowe aromaty, smaki tutaj. Troszkę tych drożdży gdzieś tam jednak jest. E, dosyć przyjemny w odbiorze, sesyjny, odświeżający e, i w miarę wytrawny cydr. I dobrze nagazowany. To czuć. Wiecie co? Jak za te pieniądze, na te pieniądze, no to jest naprawdę dobre. Um, za taką fajną, dużą butelkę dałem niecałe dwa funty, także jest ok w tej kategorii cenowej. E, nie jest to jakiś super, hiper, nie wiadomo co, ale jest w miarę przyjemne za te pieniądze oczywiście. Także nie odbijecie się od tego. No chyba, że jesteście no, super koneserami cydrów, no to nie będziecie się mieli czym delektować. Ale jeśli chodzi o takich nowicjuszy, powiedzmy, no to jest to coś ciekawego. Jest w miarę przyjemne, nie jest za słodkie, jest odświeżające, jest w miarę tanie. Sporo plusów. Sporo plusów. No, na minus to bym dał to właśnie takie, taką pustkę pojawiającą się po tym pierwszym wrażeniu lekkiej słodkości. Później to znika i nie ma co podbudowywać tych aromatów. Także no jest ok. Jest ok. Nie ma co wybrzydzać. Za te pieniądze jest to dobry cydr. I to chyba podkreśla wszystko. E, także chcecie spróbować? Proszę bardzo. Myślę, że nie będzie to zły wybór. E, oczywiście dla koneserów to nie będzie to. Tak samo jest ze wszystkim. E, tania whisky? No owszem, no jest dobra. No wypijecie do koktajlu tego, czemu nie? Dla kogoś, kto się nie zna, e, będzie smakowała, a taki koneser będzie wybrzydzał. No ale no to jest taki entry level, no nie łudźmy się. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Szczerze mówiąc, tak jak podoba mi się ten cydr, całkiem, całkiem. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak że będziecie na bieżąco, a przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Wasze zdrowie!
Ah.